Ministerstwo Obrony wzniosło wokół miasta mur, mający zapobiec.
Witam, witam, witam. Elo, elo, elo. Idziemy na baby, idziemy na baby. Tu, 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 tłuste baby. Ty, co się dzieje z mikrofonem? Halo, halo. Halo, halo. Dobra, teraz powinno być dobra, dobrze. No, teraz powinno być dobrze, jeżeli na przykład coś byłoby źle, czy coś podobnego, to piszcie. Stara baba murzyna. Stara baba murzyna. Dobra, teraz działa dobrze. Bo pewnie jakoś jakieś przerywania tam były, czy coś podobnego. Ale dobrze, już sprawdziłem, teraz działa gitara.
Lada chwila zostanie ewakuowany z kanionu razem z Nicami.
Będę co tak co 5 minut sprawdzał mikrofon, czy dobrze działa.
Muszę go powstrzymać. Fakt, że Lis właśnie tego się po mnie spodziewa, zmienia.
<clears throat> Więc no, witam dwie osoby. Grube baby się spierdziały. Tarara. Oni myśleli już dawno, że pewnie SadQuasar to nie ma SadQuasara, nie ma ZP ekipy. Jak to kurde nie ma? Mnie miałoby nie być? Słuchajcie, mnie to nawet największa siła nawet jakby zablokowała, to i tak oni by o mnie nigdy nie zapomnieli, bo mnie się zapomnieć kurde no nie da. Chyba że tylko gruba maszyna jakaś by była, to wtedy co innego. Taką grubą maszynę to dałoby się może zapomnieć, może. Ale mnie by się nie dało zapomnieć. Bo mnie, żeby zapomnieć, to trzeba bardzo, bardzo mocno się postarać. A mnie się zapomnieć nie da. No, idziemy. Idziemy na grube baby.
Grupy, co za jakieś mnie grupy sadzili, kurde, gnoje łyse. Bez mojej zgody w dodatku. Ja na żadnych grupach nie chcę być, nie chcę mieć spamu. Głupie powiadomienia. A ci to już pączki kupują w Biedronce. Tłuste świnie jedne. Idziemy na babki, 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 tłuste. No i to mi się podoba, kurde, a jak? Ty właśnie, Dartolinka zapraszamy. Może gra Dartolinek. Czekaj, jaką on miał tam nazwę? Poczekajcie, sprawdzę tylko. Jaką on miał tam nazwę? Bo żem zapomniał trochę. Wra. O. No dobra, no to zapraszamy Tewra. <laughs> Niech wracają, niech wracają. Kurde. No, zapraszamy Dartolinka. No. Będą jaja. Stara babka, stara babka. Bo ją pije stara babka, jak wypije, hop na dziadka. No to kogo tutaj jeszcze zaprosić? Kto jest aktywny?
Albo zrobimy inaczej.